Mogę jeden rzucić czy nie?
Jeśli pan ma ochotę wrzucić, proszę bardzo.
Nie ma sprawy.
Ale zaraz będziemy mieszali.
Zaraz będzie wszystko wymieszane.
Ale szanowni państwo.
Mam nadzieję.
No dalej trochę.
Rozpoczynamy to, na co Państwo czekali od 12 października, bo wtedy w Głosie Dzienniku Pomorza pojawił się kupon z numerem 1. To i to za chwilę od Państwa będzie zależało, kto, być może kto z Państwa wyjdzie bogatszy, szczęśliwszy o mieszkanie bądź o samochód. Bardzo nas to cieszy. Nigdy jeszcze w historii naszych loterii, a to już jest któraś z rzędu loteria, nigdy jeszcze nie widzieliśmy aż tak dużego zainteresowania naszą zabawą ze strony Państwa, za co serdecznie dziękujemy i liczymy na więcej w przyszłym roku. Pan ma na imię?
Uważa pan tutaj,
Tak, tak, bardziej głęboko.
Wszystko zależy już wyłącznie od Pana.
Głębiej, głębiej.
Odejdzie pan
Głębiej.
Jest.
Mamy pierwszą
Drodzy Państwo, jest już, drodzy Państwo, finansów uprawniające ją do nadzoru loterii promocyjnych. Pani Magdalena Miernik za moment otworzy. Już wiemy, że to prenumerator albo prenumeratorka.
Tak.
Sprawdzamy, czy Prenumerator, a zatem to pan.
Prenumerator.
Drodzy Państwo, dzień dobry. Ja nazywam się Daniel Klusek, dzwonię do pana z redakcji Głosu w Koszalinie. A dzwonię do pana, ponieważ dzisiaj odbywa się losowanie nagród głównych w naszej loterii Wygraj mieszkanie z Głosem. Czy pan brał udział w naszej zabawie?
Tak.
Proszę o pana imię i nazwisko.
To znaczy się, to jest na męża, ale to żona tu jest.
Ach, to żona, rozumiem. A czy jest mąż w domu?
Mąż musi być.
Nie, nie, właśnie w pracy.
Mąż jest w pracy.
To nie.
To nic nie szkodzi. Droga pani,
Proszę zapytać o imię i nazwisko.
droga pani, proszę powiedzieć, za kogo pani wyszła? Jak się nazywa pani mąż?
Zbigniew Klaman.
Zbigniew Klaman.
Wypełniałam to ja wszystko.
Pani wypełniała.
No już teraz, o.
Od tego momentu są państwo właścicielami mieszkania w Koszalinie.
Niemożliwe!
Od ilu lat wydamy Głos Pomorza?
Idziemy.
Proszę pana.
Teraz.
Nogi myłem, przepraszam.
To dobra wiadomość.
Zawiążemy oczy, dobrze?
Teraz pan ma na imię? Samochodu Fiat Linea, który przygotowało przedsiębiorstwo inwestycyjno-usługowe Gazopol z Koszalina. Jest? Tylu Fiatów nie mamy.
<laughs> Na wyczucie muszę. To nie moja. Dobra.
Jedną, jedną.
Jedno.
Proszę.
Dobrze. Państwa na łamach głosów, ponieważ w pewnym momencie być może zobaczą Państwo informację, że już szykujemy się do kolejnej zabawy, do kolejnej loterii, a to dla Państwa oznacza kolejne szanse na atrakcyjne nagrody. Przypominam, dzisiaj wylosowaliśmy dla Państwa mieszkanie w Koszalinie, wylosowaliśmy Fiata i wylosowaliśmy Citroena. Dziękuję Państwu, że byli Państwo z nami. Dziękuję, że spędzili Państwo z nami tych kilkadziesiąt minut. Zapraszam do lektury głosu w poniedziałek, ponieważ tam szczegóły tego dzisiejszego losowania i Państwa, mam nadzieję, uśmiechnięte twarze również na łamach naszej gazety się pojawią. Zatem dziękuję Państwu serdecznie. Zapraszam do lektury głosu.
No tak, to jest prawda.
No coś to nie mogę w to uwierzyć.
To nie są żarty.
Byłam na działce, opalałam się, raz tego mąż dzwoni i mówię, chyba ze mnie żartujesz, no.
No trudno uwierzyć, tym bardziej, że tyle kopert, więc szczęścia trzeba mieć dużo.
O, to serdecznie dziękuję.
Tak, w imieniu całej redakcji składamy najserdeczniejsze gratulacje, tak?
Dziękuję.
Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Tak, że o mnie, że o mnie.
Spokojnie, spokojnie, kolejno. Ja od początku Głosu Koszalińskiego, jak istnieje, nie tylko ten obecny, ale w ogóle, w ogóle, w ogóle, to dzień w dzień kupuję gazetę Głosu Koszalińskiego. Obecnie chyba od 3 lat prenumeruję kwartalnie. I stąd przynosi mi dostawca.
Tak.
Wycinamy zawsze to, co trzeba wyciąć na gry, między innymi dla córki Hipokrates i to, i to, i to.
Tak.